Dzień dobry, dobry wieczór. <clears throat> To jest wielka paczka z Empiku. Więc ledwo zmieści się w kadrze. Tak. Jak ją wczoraj odebrałem, to myślałem, że ja nie, że nie doniosę jej do domu. Jak widać, doniosłem. Po pracy. Kiedy mam najwięcej sił, wracając z kochanej pracy do domu. Myślałem, że będzie troszeczkę mniejsza. Hehe. Już powinno się skończyć rumakowanie. Jest. Patrz. Od Nintendo do Nintendo. Z Zeldy. Żeby to nie wypadło. Level solo, solo Leveling tom siódmy. Op. Solo Leveling trójka. O, ale się odbija. Za, nawet jeśli rozetniesz mi usta, siódemka, dziesiątka, szóstka, ósemka, jedenastka. Więc tego trochę mam mangi. Już niedługo jadę na zagranicę. Czyli to najwięcej mi. Aha, to najwięcej ważyło. Solo Leveling piątka. A, nie wyraźnie. Piątka. To jest Elden Ring tom piąty. Dan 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 tom czternasty. Elden Ring szóstka. Solo Leveling szóstka. I chyba czwórka. Dobra, nic nie wypadło. Nie. Nie. Mam z One Piece'a Buggy the Clown, czyli ten. I największe bydle. Piracka. Ich statek piracki na samym początku. Więc Boże, jakie to ciężkie. I cała paczka już rozpakowana, więc dziękuję za oglądanie. Do zobaczyska. Pa, pa.